Cześć, siemanko, z tej strony Dragon. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak podłączyć i skonfigurować, zaprogramować taki czytnik kart, szyfrator, kod dostępu do drzwi, jak chcecie, tak sobie możecie to nazywać. Także zaczynamy, cześć! Do odpalenia takiego zestawu potrzebujemy zasilacza, ja mam taki zasilacz do LEDów, czytnik, wiadomo, musi być, i elektrozaczep. I teraz tak o, żeby to wszystko było po kolei powiedziane, tak jak ma, ma być, no to sobie odpalimy teraz ten zasilacz. Ja muszę teraz wstać na chwilę, zostawię Was i odpalam ten zasilacz. Jego na filmie może nie być widać. Czytnik mamy odpalony, zasilacz jest dwunastowoltowy, pięcioamperowy. Wygląda to następująco. Jeżeli chodzi o wkładki, to polecam wkładki bez pamięci. Yy, najzwyklejsze wkładki, jakie tylko są na rynku. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli użyjemy wkładki z pamięcią, to po otwarciu ona będzie cały czas otwarta. I jeżeli nie otworzysz drzwi i nie zamkniesz, to ta, te drzwi będą cały czas mm, otwarte i jeżeli byś założył taki czytnik na wejście do domu, no i ktoś by ciebie zawołał, po przyłożeniu karty odblokuje rygiel. Jeżeli nie otworzysz i nie zamkniesz drzwi, a się odwrócisz i odejdziesz od drzwi, te drzwi zostają cały czas otwarte do momentu, kiedy tego nie wykonasz. A jeżeli masz y, wkładkę bez pamięci, najzwyklejszą, najprostszą, no to po danym czasie, trzy sekundy, czy tam ile sobie ustawisz, no to ta wkładka się sama zaczaśnie. Podłączenie jest bardzo proste. Tu mamy również schemat przy każdym czy-, czytniku kart, jak to podłączyć. Czerwony to mamy plus z naszego zasilacza, czarny G N D, czyli minus zero, to jest też z zasilacza. No i czytnik jest zasilony. Teraz jeżeli chodzi o otwieranie, to potrzebujemy jeszcze koma. Tutaj mamy, nie będzie widać, jest. Opisy te same, co są w naszej instrukcji, to tutaj mamy opisy na płytce i koma w tym przypadku jest fioletowy, dajemy na zero i N C dajemy na rygiel. Oprócz tego na rygiel dajemy jeszcze plus, czyli na rygiel dajemy plus i N C z naszego czytnika dajemy też na rygiel. Ale okej, dobra, teraz koniec naszego zbędnego mojego gadania. Mamy to podłączone, jest to odpalone. No i teraz chcielibyśmy, tu widać, rygiel jest niedostępny. Dodajemy kartę.
Przy każdym czytniku mamy instrukcję, jak to zrobić. Ja już ją troszkę przestudiowałem, żeby was nie zanudzać, jak to rozczytuję. Najpierw musimy kod, master kod wpisać, żeby odblokować czytnik do wprowadzania zmian, jakie chcemy wprowadzić. To lecimy. I Enter to jest nasz płotek, hashtag. I teraz tak, jeżeli chcemy dodać, to akurat w tym modelu jest jedynka. Jedynką dodajemy. Jedynka i w instrukcji obsługi pisze, że jeżeli chcę dodać kod PIN, no to muszę wpisać trzydzieści dwa płotek. I teraz mignęło nam, dodajemy kod. Mignęło, zatwierdzamy jeszcze. No, o, jest ok. I teraz mamy kod wpisany do drzwi i za pomocą takiego kodu możemy otworzyć rygiel. Potwierdzamy, rygiel jest otwarty. Kod możemy zawsze zmienić lub wykasować. Wykasowujemy dwójką, czyli znowu wpisujemy master kod, gwiazdka, teraz dwójeczka i musimy kod pinu wpisać, czyli wpisujemy trzydzieści dwa, zatwierdzamy i teraz zatwierdzamy i nie chce wejść. Kod PIN został wykasowany. Teraz zajmiemy się dodaniem karty dostępu i dodaniem takiego chipa, bryloczka do kluczy. Bardzo ważnym jeszcze jest to, że każdy bryloczek, każdy, każda karta ma swój numer. Dodawanie jest bardzo proste, ale pamiętajcie, aby spisać ten numer gdzieś sobie na kartce i schować. Tak samo z, z każdego bryloka, tak i z każdej jednej karty, jaką będziemy mieć zakodowaną. Akurat te, ten kod tutaj jest potrzebny. A w jakim celu? W takim, że jeżeli ktoś zgubi, to żebyśmy wiedzieli, jaki kod mamy wykasować. Ok, dodamy teraz takie, tego chipa.
Zawsze master musimy pierwszy. Dodajemy jedynką. Dajemy trzydzieści jeden. Potwierdzam. Zapisuję. Ok, teraz chcielibyśmy wykasować takiego chipa. No to musimy zrobić znowu master code. Pamiętajcie, że ten master code można zawsze zmienić na inny, na swój. Dwójka, bo ją wykasujemy oczywiście. No i kod trzydzieści jeden gwiazdka. I teraz muszę wpisać ten numer i wtedy wykasujemy ten czytnik. A to po to kasujemy, że jakby ktoś znalazł i próbował wejść do naszego domu, no to nie wejdzie. Zatwierdzamy i powinno się wykasować. Widzisz? Nie działa. O to właśnie chodzi. Teraz dodamy kartę. Znowu master code. Ja uwielbiam to, jak to nie chce czasami zadziałać. Dodajemy jedynką. Przykładam kartę. Potwierdzam. Zamykamy to. I teraz proszę bardzo. Działa. Tak ma być. Ok. Teraz jeszcze jest ważna kwestia, aby ustawić czas otwarcia naszego rygla. Naszego rygla, dlatego że niektórzy po prostu potrzebują więcej czasu na to, aby te drzwi popchnąć, albo żeby je złapać, pociągnąć, no obojętnie. To potrzebujemy wpisać kod taki. Też wpisujemy master code.
Enter, czwórka. I teraz wpisuję czas, czyli sekundy. Ile sekund ma się nam to odpalić? W tym momencie jest ustawione na dwie sekundy, ja teraz ustawię na dziesięć. Enter. Ok, i teraz piszę, nie wpisujemy, tylko weźmiemy kartę. Otworzymy. I się zamknęło. Było dziesięć sekund. Zmienimy na dwie sekundy. Czwóreczkę, dajemy dwa. Potwierdzam, zapisuję. I teraz przykładam kartę. Już mam dwie sekundy. Takich czytników na rynku jest bardzo dużo, także nie sugeruj się tymi kodami, które ja używałem, tylko dlatego, że czytnik, który Ty kupisz, może mieć inne kody, żeby dodawać lub usuwać numery lub karty. Pamiętaj, aby te numery zapisywać i przypisywać je danym osobom, że po prostu jeżeli ktoś zgubi taką kartę lub taki, yy, taki chip, no to wtedy możesz go łatwo wykasować i bez problemu yy, nie będziesz się musiał martwić o to, że ktoś nie yy, powołany, niepożądany przez siebie osoba yy, będzie miała dostęp do danego pomieszczenia lub do danego budynku. No to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie komentarz na dole, postaram się odpowiedzieć na każde pytanie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, możesz zasubskrybować mój kanał. Do zobaczenia, cześć!